Dobry pomysł. Dobry, ale <clears throat> jeszcze nie. Bardzo dobrze. Pościel bardzo dobrze. Piec też. Na początku naprawdę podawaliście mi bardzo łatwe hasła. Proste. Właśnie o to chodzi. Szukamy naprawdę prostego słowa. Kto z Was wpadnie na proste słowo, którego jeszcze tutaj nie było na tablicy? Słowo na literę P. Co możemy znaleźć w mieszkaniu na literę P? Jeżeli masz jakiś pomysł, nie wahaj się, wybierz do nas numer i możesz zaraz wygrać 400 zł. No, czy ktoś z Was wpadł jeszcze na jakiś pomysł? Czy jakieś hasło przychodzi Wam do głowy? Hasło na literę P. Gwiazdka 7303, jeżeli dzwonisz z telefonów komórkowych i 704 304 303, jeżeli dzwonisz z telefonów stacjonarnych. Jeżeli wiesz, jakie to może być hasło, no to nie zastanawiaj się, możesz zaraz wygrać pieniądze, tylko muszę usłyszeć prawidłowe rozwiązanie. Jest to naprawdę proste słowo, słowo na literę P. No, czy ktoś z Was wie, jakie może być rozwiązanie naszej zagadki? No to dopiero pierwsza zagadka dzisiaj. Chciałabym przejść już do kolejnej, ale czekam wciąż na Wasze propozycje. Czy ktoś z Was wie? 50 zł do wygrania.
Parasolka.
Parasolka. Dam panu 50 zł. To powinna być w mieszkaniu. Brawo, pan wygrał 50 zł. Właśnie tak się wygrywa pieniądze. Nie jest to jeszcze słowo z naszej koperty, ale jest kolejną propozycją.
Halo?
Dzień dobry, jakie jest rozwiązanie?
Pawlacz.
Pawlacz. Za 50 zł, brawo. Wygrywa pani pieniądze. Zapisuję Pawlacz i czekam dalej. Słuchajcie, musimy rozwiązać zagadkę. Nie jest to Pawlacz, nie jest parasolka. Czekam na kolejny. Bardzo dobrze, wygrywa pan pół tysiąca. <clears throat> Brawo, gratuluję. Pokażę wam jeszcze rozwiązanie. Mówiłam, że jest to naprawdę łatwe hasło. <laughs> No i co? Nikt mi nie powie, że pelargonia jest trudna. Znakomicie.
Uwaga, to już po zagadce. A co teraz? <clears throat> Halo? Dobrze. Propozycje. Halo? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka odpowiedź?
Poduszka.
Poduszka. Dobry pomysł, no ale nie jest jeszcze to hasło z naszej koperty. Dobrze, kto następny? Na pewno nie będzie to poduszka. Szukamy kolejnego hasła.
Halo, halo?
Dzień dobry. Jaką ma pan propozycję?
Dzień dobry. Parapet.
Parapet. Bardzo dobrze. Zapisuję, ale nie jest to słowo z naszej koperty. Parapet.